Ale jak na amerykańskie standardy, ja bym coś takiego narysował. No to rysujemy Timmy'ego Turnera z pamięci. Tutaj czysta kartka, puste biurko, żadnych podpowiedzi nie będzie. W końcu jak trudne to może być? Zaczniemy od dupy strony, czyli od czapki, bo on na pewno miał czapkę. Linia włosów, ona tak odstawała. Czy ona miała takie coś? Nieważne, załóżmy, że miała. I tak. O, jakoś to wygląda, coś w tym jest. Tu gdzieś powinno być ucho, bo tutaj ludzie mają uszy. Oprócz Krakera, Kraker miał ucho na szyi. Nie wiem, co to był za pomysł na design. Jaki on miał kształt łba? Może po prostu coś takiego? Coś mi tu nie pasuje. <laughs> Zęby to były tak i tak. Miał oczy, to też na pewno. Teraz co z tym nosem? Jaki on miał nos? Taki? Chyba nie miał takiego nosa. Nie, dobra, oni mieli storyboardy, podglądy, to mogli se tak robić.